Wirtualne spacery po Izraelu z Anis Pol Travel. Jeden z najsłynniejszych cudów Jezusa jest wymieniony w Ewangelii Jana, gdzie Jezus uzdrawia sparaliżowanego w sadzawce Betesda.
Witam Was serdecznie ponownie w naszych wirtualnych spacerach po Izraelu. Dzisiaj jesteśmy w Jerozolimie, w kościele, a właściwie przed kościołem świętej Anny, gdzie również jest sadzawka Betesda, czyli sadzawka owcza, której ruiny widać za mną. A o kościele i o sadzawce w dalszej części odcinka zapraszam.
Sadzawka, w której Jezus uzdrawia paralityka z Ewangelii Jana, to złożone miejsce. Zostało wbudowane jako cysterna zasilająca wodę świątynię jerozolimską, stąd położenie blisko wzgórza świątynnego. Ale być może była to też mykwa, czyli miejsce rytualnych kąpieli. Jako miejsce jednego z cudów Jezusa, Betesda została zabudowana w kolejnych okresach kaplicami i kościołami, których ruiny są widoczne do dziś. Historia cudu Jezusa opowiada o tym, jak wielu ludzi szukało uzdrawiających mocy w tym miejscu. Pierwsza osoba, która by weszła do basenu, gdy wody zostaną poruszone, prawdopodobnie zostałaby uleczona ze swojej dolegliwości, ale paralityk mówi Jezusowi, że nigdy nie dostanie się do wody wystarczająco szybko. Tak więc Jezus natychmiast go uzdrawia, a on może wstać i chodzić. Ta historia o cudzie Jezusa sugeruje długą historię uzdrawiania w tym miejscu. Rzymskie łaźnie lecznicze zbudowane w tym samym miejscu zaledwie 100 lat później odzwierciedlają tę kontynuowaną tradycję, kiedy cesarz Hadrian buduje tutaj rzymskie spa. Do V wieku obszar ten służył jako ośrodek kąpielowy, a jego wody słynęły z leczniczych właściwości i były źródłem jego nazwy – Bethesda, dom wdzięcznych wód. Miejsce to zostało również nazwane sadzawką owczą, być może dlatego, że owce składane na ofiarę w świątyni były oczyszczane w tych wodach. To użycie wody do oczyszczenia ofiary mogło nadać wodom ich postrzeganą moc uzdrawiania. W czasach Bizancjum baseny stały się miejscem pielgrzymek dla chrześcijan, którzy przybywali, aby kąpać się w jej cenionych wodach i w V wieku w okolicy basenu zbudowali dużą bazylikę. Wsparta była na 7 łukach i została zbudowana nad groblą i basenami. Krzyżowcy odbudowali zrujnowany kościół bizantyjski po zdobyciu miasta w 1099 roku i dobudowali nad nim kaplicę. Później, w 1140 roku, na obszarze przylegającym do kaplicy i od południowego wschodu dobudowali wielką bazylikę, którą poświęcili świętej Annie, gdyż według tradycji chrześcijańskiej to tutaj był dom rodziców Maryi i tutaj narodziła się Matka Jezusa. Dziś kościół prowadzony przez Ojców Białych słynie ze wspaniałej akustyki i często można tam usłyszeć śpiewające grupy pielgrzymkowe.
Dziękujemy, że byliście z nami podczas tego niezwykłego wydarzenia. Serdecznie zapraszamy do uczestnictwa w kolejnych naszych transmisjach spacerów po Izraelu. Zapraszamy również do subskrypcji naszego kanału na YouTube Anis Pol Travel oraz do obserwowania nas na Facebooku i śledzenia naszej strony www.israel24.pl. Zachęcamy również do zakupu naszej książki Sababa, czyli Izrael z przymrużeniem oka, którą dostać można w naszym sklepie internetowym Sababa, dostęp z portalu Israel24.